Zapewne zastanawiacie się, co ja tutaj robię. Ano, chcę zachęcić was do zagłosowania na najlepszą grę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w plebiscycie LOOTBOX Awards dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wybieracie trzy gierki i voilà, wzięliście udział. Link do ankiety zostawiam wam w opisie i pamiętajcie, wybierajcie z głową. Witam na Lootboxie, a dzisiaj pogadamy o grubym temacie handhelda od Razera, który oficjalnie został zaprezentowany. Poza tym poruszymy temat Dead by Daylight, który od wczoraj jest darmowy na Steamie, oraz Icarus na premierowym zwiastunie. Hu, hu, hu. Muszę wam powiedzieć, że ten główny news odcinka jest naprawdę gigantycznie mocny. Kto by pomyślał, że w ogóle Razer zrobi coś takiego? No nic, na wstępie oczywiście proszę was o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji dzwonkiem. A na ekranie macie dziesięć ostatnich osób, które zostawiły magiczny czerwony guzik. Dobra, zapnijcie pasy, bo ja już nie przedłużam, no to co? Zaczynamy! Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę eneba kropka com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej siana. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie. Na wstępie warto powiedzieć, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest naprawdę ważny, a zarazem ogromny dla konsol handheldowych. Zaczynając od nowej wersji Nintendo Switch, która zaoferowała nam ekran O L E D. Oznacza to, że kolory na wyświetlaczu są bardziej żywsze, przez co milej gra się w produkcję. Następne ważne wydarzenie to zapowiedź Steam Decka, czyli obecnego oczka w głowie Valve. No i że tak to powiem, jak wszyscy, to wszyscy. Dlatego Razer wchodzi ze swoją własną, unikalną konsolą. Dzisiaj w głównej mierze skupimy się na detalach, jakie jesteśmy już teraz w stanie zauważyć. A na sam początek możemy poruszyć temat chipsetu, który jest naprawdę istotny w owym zestawieniu. Generalnie trwa obecnie takie mini wydarzenie jak Snapdragon Tech Summit. Jak można się domyśleć, prezentowane są na nim nowości od Snapdragona oraz przekazywane są informacje, co firma ma w planach robić na kolejne kilka lat. Wczoraj, a dokładnie drugiego grudnia, zaprezentowany został nowy układ i to wcale nie byle jaki, gdyż jest on owocem współpracy z Razerem. Owy chipset został stworzony z myślą o mobilnych konsolach do gier, no i jak to cacko się nazywa, zapytacie? Snapdragon G trzy X Generation jeden. Wstępnie z przecieków jesteśmy w stanie dowiedzieć się kilku dość ciekawych informacji, ale spokojnie, już teraz to nie są przecieki, ponieważ zostały one szybko potwierdzone, ale o tym spokojnie, o tym pogadamy potem. No dobra, także produkt cechować ma się wysoką wydajnością, sprawnością energetyczną oraz jeszcze lepszymi aparatami. Generalnie już kilka dni temu takie właśnie zdjęcie latało po sieci, ale w sumie mało kto wiedział, o co z nim chodzi. No więc tak, jak już raczej każdy wie, słyszy i widzi, mowa o zestawie deweloperskim przenośnej konsoli, która została zaprojektowana przy współpracy Qualcomma oraz Razera. Jej główną podstawą ma być już wspomniany przeze mnie Snapdragon G trzy X, który jakby nie patrzeć powstał specjalnie do tego projektu. Zerknijmy teraz na tą fotkę i omówmy, co my tutaj tak właściwie widzimy. Od razu w oczy rzuca się Qualcomm Fast Connect. Oznacza to, że owa opcja zaoferuje graczom wsparcie dla standardu pięć G, Wi-Fi sześć E oraz Bluetootha pięć kropka dwa. Dlatego bez problemu połączyć się przykładowo ze słuchawkami bezprzewodowymi lub dużym głośnikiem. Chyba jedną z najciekawszych tutaj informacji, jak dla mnie przynajmniej, jest ekran O L E D. A co ciekawe, w Nintendo Switch taki rodzaj wyświetlacza jest już dostępny. A jak to wygląda ze Steam Deckiem? No właśnie tutaj średnio. Z tego co mogłem przeczytać w sieci, Steam Deck nie zaoferuje nam opcji O L E D. A jak wiemy, to właśnie owy ekran z założenia wydaje się być lepszy niż L C D, którym to dysponuje konsola Valve'a. Wszystko dzięki głębszej czerni oraz bardziej nasyconych kolorach. Oczywiście powiedziałem z założenia, bo nie widzieliśmy jeszcze ani Steam Decka, ani konsoli od Razera. Niemniej jednak, tutaj na sucho to O L E D wygrywa. I to tak bez dwóch zdań. Ponadto w zestawie mamy także sto dwadzieścia herców i powiedzmy sobie szczerze, wszystko jest lepsze niż te nieszczęsne sześćdziesiąt i dobrze wiem to z doświadczenia. Tutaj również Razer Deck, jeśli mogę to tak nazwać, wygrywa ze Steam Deckiem, ponieważ ten, no ten obsługuje jedynie sześćdziesiąt herców. A no i poza tym H D R także tutaj będzie, więc naprawdę fajnie. Chociaż jestem ciekawy, czy będzie działać w każdej produkcji. No wystarczy poczekać i zobaczymy. Z informacji ze zdjęcia dowiadujemy się także, iż konsola posiada masywną baterię o pojemności sześć tysięcy miliamperogodzin. Więc czy to dużo? No, zależy w sumie od osoby. Chociaż wiadomo, w takich mini konsolach to też dwadzieścia koła mu raczej nie dadzą. Handheld ma być naprawdę niesamowicie ergonomiczny, co oznacza, że produkt Qualcomm to wygodny, funkcjonalny oraz praktyczny projekt. I teraz najlepsze z najlepszych. Kamerka. I tak, to nie jest wcale żaden żart. Konsola posiada webcama, który to operuje nawet jakość do tysiąc osiemdziesiąt p. Powiem, że to jest naprawdę niesamowite. Będzie to chyba taka pierwsza mini konsolka z wewnętrzną kamerką. Generalnie z tego obrazka to tyle, ale nie myślcie sobie, że kończymy gadać o temacie, bo warto powiedzieć, że konsola będzie w pewnym stopniu narzędziem do grania w chmurze. Według strony VideoCardz owa konsola wspierana będzie przez Xbox Game Cloud czy o streamowanie z konsoli lub peceta. Trochę powiedziałem, więc przypomnę, że są to przecieki, a raczej były. Zostały one naprawdę szybko potwierdzone, ponieważ do sieci trafiły już pierwsze filmy przedstawiające produkt Razera w pełnej okazałości. Dowiadujemy się, że produkt jest delikatnie większy niż Nintendo Switch oraz mniejszy niż Steam Deck. Przedstawiciel I G N zagrał w trzy gry, aby przetestować to cacko, a były nimi Redout, Minecraft Dungeons oraz taka gierka, gdzie latamy samolotem i jest ona generalnie dedykowana tylko na tą konsolę. Dwie pierwsze produkcje działają podobno bardzo dobrze i płynnie. Grafika również jest niczego sobie, jak na w sumie taką konsolkę. Dedykowana produkcja zaś na handhelda również była płynna, lecz jak mówi dziennikarz, nie cechowała się ona wysokim poziomem wizualnym. Jedyne, co mi się tak nie podoba, to te paski. Nie są one równe i strasznie szybko rzucają się w oczy. Pamiętajmy jednak, że ta wersja to jeden wielki test, I jak na razie takie rzeczy mogą się zdarzać. Jest to oczywiście wersja deweloperska, więc nieuniknione, że design może ulec zmianie. A jeśli chodzi zaś o cenę, to z tym może być, no, większy problem. Jak wiemy, Razer to firma, gdzie bardziej płaci się za logo niż za jakość. I tak, mówię to ja, gość, który ma z Razera słuchawki, klawiaturę, myszkę, a nawet tapetę przy włączeniu kompa. Nie boję się powiedzieć, że kasa, za jaką będziemy mogli kupić konsolę, będzie spora. Moim zdaniem jeszcze nic nie jest wiadome, ale jestem pewny zaś, że raczej jako tako rywalizacji między Switchem, Deckiem i Razerem nie będzie. Każdy produkt ma oczywiście swoje plusy i minusy i po prostu jak komuś się coś spodoba, to to kupi. Na obecny moment jestem zauroczony ciągle Steam Deckiem, lecz w przyszłości może się to zmienić. Śledźcie Lootboxa, jeśli będziecie chcieli dowiedzieć się więcej o najnowszym produkcie Razera. A tak swoją drogą to dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o konsoli Qualcomma i Razera. Ma takie coś rację bytu? Czekam na wasz odzew. Trochę się rozgadałem, także wspomnijmy może jeszcze co nieco o darmowych grach na Epiku. A tam czeka na nas bardzo miła niespodzianka, ponieważ w obecnym zestawieniu mamy do czynienia z Dead by Daylight oraz While True Learn. Zapewne D B D znacie, bo to już taki klasyczek wśród horrorów multiplayer, to z tym drugim tytułem mogliście nigdy się nie spotkać. Gracz wciela się w programistę, który pewnego dnia ze zdziwienia odkrywa, że jego kod jest naprawdę dobry w tworzeniu kodu. Zwierzak nie radzi sobie zaś z mówieniem w języku ludzkim, ale jeśli włada takimi umiejętnościami, to trzeba je wykorzystać. Główny bohater postanawia więc wykorzystać techniki typowe dla uczenia maszynowego, by wybudować interfejs umożliwiający komunikację na poziomie kod-człowiek. Naprawdę dziwna produkcja, lecz powiem wam, że warto obczaić. Tak samo jak warto obczaić Icarus, bo tak produkcja dzisiaj ma swoją premierę. Deweloperzy postanowili przypomnieć graczom o swojej produkcji i opublikowali premierowy zwiastun tytułu. W materiale nie zabrakło fragmentów rozgrywki i możemy sprawdzić tak swoją drogą, jak wszystko hula. W Icarus będzie mogło się razem bawić jednocześnie ośmiu graczy. Podczas zabawy odwiedzimy tytułową planetę, która jest poddawana terraformacji. Zadaniem użytkowników jest natomiast przetrwanie we wspomnianym miejscu, mając początkowo do dyspozycji jedynie kilka narzędzi. Jeśli kupiliście ową produkcję, to dajcie znać proszę w komentarzu. A ja dziękuję za oglądanie materiału, zwijam się, serwus.